Dostałem mandat sto trzydzieści euro, którego nie chciałem przyjąć. Nie zapłacę. Będziemy się sądzić. Są jeszcze jakieś pytania? Bo ja już nie mam. Zawsze kiedy gubiłem się na trasie, to się denerwowałem. Teraz kompletnie mi to nie przeszkadza. Gubienie się jest częścią podróży. Jest bardzo dobrze, że się gubię. Cieszę się z tego, że się gubię i to mi daje okazję do spotkania takich miejsc, do zobaczenia takich miejsc właśnie. Masakra. Po prostu z tyłu góry, piękne góry, wysokie całkiem. Las, droga taka wśród skał i patrzcie, jaka woda, jakie jeziorko. A drzewa wystające z wody piękne cienie rzucają. Przecież to jest przeurocze. A tam jeszcze, tam o, jest zamek. Ruiny starego zamku jakiegoś na wzgórzu. I teraz niech ktoś mi powie, czy to nie jest paradoks, nie wiem jak to nazwać, chichot losu, że chociaż cały świat, wszechświat nie ma żadnych intencji, w ludzkim rozumieniu intencji, nie jest po to, żeby robić to czy tamto. To wszystko, co nam się w życiu przytrafia, jest po coś, albo z czegoś wynika, jest dla czegoś. Ja zakładam, że to, że właśnie jestem w tym miejscu, jest dzięki temu, że mnie nie wpuszczono do Francji i miałem tutaj po prostu być. Cudownie. <laughs> Gubcie się. Dobra, lecę do San Sebastian. Chwilę tu pokręcę się i lecę do San Sebastian szukać hostelu. Zostanę z trzy dni i coś ogarnę. Dam znać. We will see.
Okay, from the nose, okay? Perfect. And now the other side. Very good. And that's all. Finish.
Wow.
Do you want a tissue?
Dobra, próbka pobrana. Mogę się cieszyć cały dzień San Sebastian, ale łzy lecą, jak wkładają tego kija do nosa. Także jutro mam nadzieję, czyli w najbliższe dwadzieścia cztery godziny test będzie, że wygram w kasyno i po prostu lecę dalej. Ale będę się cieszył dzisiaj San Sebastian, bo zawsze chciałem mieć przynajmniej jeden dzień tutaj, no i mam. <laughs> Dobra, pora do miasta. Pogoda koszmarna, ale przepiękny widok.
O, siłownia otwarta na dole, także ludzie sobie dają radę. E, wietrznie i deszczowo dzisiaj. Także nie wiem, czy będę miał okazję tutaj długo spędzić. Znaczy cały dzień, ale to jest powód, dla którego właśnie nie przepadam za takimi bardzo, bardzo szybkimi wizytami w jakimś miejscu. Piękna promenada. Ja lubię być w pewnym miejscu, przesiąknąć tym miejscem i sobie spokojnie e, poczekać. Jak jest super pogoda, posiedzieć gdzieś dłużej, a nie tak na szybko, bo to jedyna okazja, bo zostało, nie wiem, osiem dziesięć godzin. E, no, wolę być w pewnym miejscu. Wtedy pochodzę w najbliżej, dalej pojadę rowerem, a jeszcze dalej samochodem i czuję się jak u siebie w domu. Jedna ważna rzecz, wszyscy, absolutnie wszyscy chodzą w maskach. Teraz nie widać, nie ma ani jednej osoby bez maski, ale nawet biegacze biegają w maskach, co już jest dla mnie absurdem. No ale co, jesteś u kogoś w domu, to przyjmujesz jego zasady, więc zaraz maska na dziób. W Polsce bym się kłócił, w Polsce jestem u siebie w domu, u nas w domu i tam mam prawo się kłócić i nie zgadzać z pewnymi rzeczami. Tu jestem gościem, także się zgodzę na to. Dobra, lecę coś zjeść. Idealne miejsce na to, żeby zrobić sto osiemdziesiąt stopni spin i pokazać to jakby od środka. To jest cały urok tego miejsca, takie małe uliczki. Nie ma, to nie jest duże, to stare miasto, siema. To nie jest duże, to stare, no Polaków można wszędzie spotkać. Siema, koleś mi powiedział. To nie jest duże, stare miasto, ale bardzo urokliwe. No i wszędzie wszyscy oczywiście maseczki, tak jak mówiłem. Bardziej posłuszne dzieci ma chyba tylko niemiecka makrelowa, która naprawdę ich wszystkich spacyfikowała. No cóż, bardzo ładnie tutaj. Strasznie klimatycznie. Naprawdę fajny klimacik. I zanim wejdę tam na górę, o gdzieś tam, skąd będę jeszcze nakręcał film, to jest piękna okazja, żeby sobie usiąść i walnąć browara. Jest chwila czasu na to, żeby wypić spokojnie browara, trochę się rozgrzać i idę zdobywać e, piękny szczyt, z którego jeszcze nagram jakiś film. Fajna knajpa. Nagramy ją. No, odwróć się kamera i nagrywamy knajpę. Taka sobie fajna knajpa. Siedzę sobie tak obserwuję, to jest bardzo fajne miejsce. Przychodzą sobie chyba jacyś lokalni ludzie.
I w zasadzie wszyscy ze sobą gadają na, zmia- na, na zmianę. Tak jak ktoś się trafi, to przychodzi, z wszystkimi się wita. I inna obserwacja, nikt nie pije piwa, jestem jedyny z piwem. Z dwadzieścia osób się przewinęło, wszyscy winko. To może jeszcze lampka wina. No nie wiem. <laughs> Ale wszyscy piją wino, to na pewno. No i życie w barach się toczy, tak? Można przyjść, ściągnąć maskę i się napić, pogadać ze znajomymi. To to ja rozumiem. Tak wygląda widok pod górę. Jednak udało się znaleźć jakieś małe wejście. Także pchamy się. I nie ma znowu nikogo, co jest w ogóle ekstra. Że jest taka pogoda, bo może tu by było dużo ludzi. A ja wcale nie przepadam za tym, kiedy jest bardzo dużo ludzi. Jest, udało się wejść. No to let's go, let's go. Co my tu mamy? Wow! Ha, dotarłem na samą górę. Dobra, to teraz tak. To jest z góry plaża. Patrzcie, ja byłem tam na dole i tam na dole tej plaży było dużo więcej. Zaczął się przypływ. Ona jest zjadana, zjadana z każdą minutą. Postałem pół godziny, pogadałem sobie z mamą i e, obserwowałem, jak to się zmienia. Zjadana co chwilę. Z góry ta plaża piękna e, wygląda ponoć jak muszla. Taki kształt ma. To jest chyba Zatoka Baskijska, jak nie walę gafy, mówiąc o tym. Rejon Basków, więc chyba to jest część Zatoki Baskijskiej, taki malutki ten tutaj cypelek, w sensie, że Zatoka Baskijska jest wielka, ale y, ta część wody do niej należy. A może się <laughs> kompromituje, no ale jest piękna i teraz tak. Dobra, rypać to i do góry. I jestem tutaj. Tada! No i jest ekstra. <laughs> Jo! No i znowu Francuzi mnie wykopali, ale zrobili mi tym samym wielką przyjemność. Fra- Nigdy nie przypominam sobie, że coś miłego mnie spotkało we Francji. Ale pewne niemiłe rzeczy, tak jak od długiego czasu mówię, właśnie działają na naszą korzyść. Więc nie ma dobra ani zła, są rzeczy miłe i niemiłe, ale nawet te niemiłe potrafią być, uwaga do góry, bardzo pozytywne. No i widok z drugiej strony właśnie tej góry, to jest przepiękne, że to San Sebastian jest dokładnie tak usytuowane. To już jest wielka część Zatoki Baskijskiej, jeżeli to jest Zatoka Baskijska. <laughs> Ale właśnie, tam była pierwsza część góry, a tutaj mamy tego chyba może Jezuska, nie wiem. Z drugiej strony widzimy plecki jego. Jakaś tam figurka. Czadowo! I jeszcze przycelowałem jeszcze jeden widok z jeszcze innej perspektywy. Taka perspektywa łącząca dwie poprzednie. Ja to mam szczęście.
No nagrywam to dla siebie, żeby sobie pamiętać, bo do takich filmów lubię wracać, do tych podróżniczych. Do tych o głodówkach nie wracam. Ale mam farta. I McDonald. Będzie buła. Co? Buła z McDonalda? Dietetyk? Kłamca zasrany? Ano nawet dietetyk zjada czasami buły z McDonalda raz chyba na parę miesięcy, ale zjada. Szybko i po drodze. No przecież nie ściemniam, pięćdziesiąt sześć jest moje. Preparando, właśnie się przygotowuję. Będzie jedzone. <laughs> Dietetyk zasrany. Po drodze do domu jeszcze raz sobie zgubiłem się po to, żeby przyjrzeć się z bliska temu mostowi, który robi ogromne wrażenie na wjeździe. A przy okazji jest przypływ i woda, chociaż tam jest zatoka, to woda daje w tą stronę i nieraz się tam pięknie rozbija. No więc co? Wracam do domu. Niech ludzie sobie kolekcjonują pieniądze na samochód za sto czy dwieście tysięcy, dom za milion, a ja swoje pieniążki wydaję na to, żeby zbierać przygody i doznawać takich rzeczy. Kolejny piękny widok. Ciężki deszcz odprowadził mnie do domu, także jutro mam nadzieję, że po prostu szybciutko rano odbieram test i mogę jechać dalej. A odkryłem jeszcze jedną rzecz. Maseczka dobrze grzeje w brodę. <laughs> Przydają się maseczki. Dobra, zmykam do domu. Ciao!